Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek na mój drugi kanał, czyli oczywiście na kanał PandaOff, moi drodzy. No i dzisiaj, jak widzicie po tytule, odblokowałem tą wyspę magiczną. Chyba to jest magiczna, nie wiem, tak mi się wydaje. Przypomina mi to chyba piątą arenę w Clash Royale, jeżeli się nie mylę, chyba to jest piąta, więc jeszcze na niej nie grałem. Trzeba było mieć 309 gwiazdek, wy to macie leciutko ucięte, ale można tam rozpoznać, że mam 309 aktualnie. Więc zaraz zobaczymy, jak się prezentują te, moi drodzy, poziomy nowe. Oprócz tego mam 3 walki, więc zaraz sobie oczywiście zagramy i zagramy również ligę. Więc moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Clash Questa, łapeczka w górę pod tym odcinkiem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, no to zostaw łapkę w górę. Oprócz tego zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco, nie przegapić żadnego odcinka, moi drodzy. Przy okazji każda subskrypcja do końca maja to jest 10 groszy na cele charytatywne, więc warto subskrybować kanał. I dobra, może na początku na spokojnie, jak widzicie, dopiero co przeszedłem ten poziom, dzięki czemu mam tą skrzynkę, więc zaraz sobie ją odblokowujemy. Ale jeszcze tutaj mam jakiś wagonik z goldem, więc spróbujemy sobie to przejść. Okej, fajne combo od razu na archerkach z przedmiotem, więc używamy go oczywiście. Następnie tutaj również bardzo fajne combo. No niestety jeden prince się tam zmarnował, ale nie jest aż tak źle. I tutaj dobije, tak jest, więc bardzo fajnie, cyk, ten dobija, ten dobija i ten również dobija tego goblina, więc kozacko. Teraz bym użył tak, fajnego kombosa razy 6, dlaczego by nie. Okej, to dobijają, to prawie zostało dobite, więc nie jest aż tak źle. Następnie, kurczę pieczone, tam jest wagon na sam końcu, więc trzeba będzie to przejść. Użyłbym tego kolegi. On dobije, tam jeden prince ginie, ale ten prince nie jest jakiś mega ważny. I teraz mam kozackie combo na archerkach, więc sobie je używamy. Dobra, jedna archerka zrobiła przejście. Czy on to dobije? Nie dobije tego, ale myślę, że potem ten drugi giant już to dobije, więc bardzo fajnie, moi drodzy. Okej, teraz robimy sobie tak, takie piękne combo, nie no to jest przepotężne combo, dwóch się akurat zmarnowało, ale i tak nie jest aż tak źle. Tak, rozwalę to, bo to jest najbardziej potrzebne, dzięki temu misja jest już zaliczona. Rozwalmy to, żeby mieć tutaj fajne combo na nich i może to przejdę na 3, chociaż to nie jest takie ważne, czy przejdę, czy nie, bo najważniejsze jest zniszczyć ten wózek. Jak już zniszczycie wózek, to nieważne, czy przejdziecie poziom na 3, czy nie, to i tak tego golda dostaniecie, więc bardzo fajnie. Odbierzmy sobie ten goldzik. No i kozak, dwie walki mi zostały, więc zaraz sobie zagramy. Odblokujmy jeszcze tą skrzyneczkę. Jest przedmiot, jest, proszę, dajcie mi postać. No tak średnio bym powiedział, no tak średnio bym powiedział generalnie. No słabo, kurczę, no gdybym dostał do tego drugi poziom, no to fajniej, ale kurczę, do tego, do czego nie używam jeszcze, no to lipa. No ale przy okazji, moi drodzy, możemy zupgrade'ować Fireballa, więc oczywiście go <laughs> upgrade'ujemy i mogę znowu na siódmy już, więc masakra. Ale najpierw jeszcze Rocket, a potem po kolei Archerka, Barbarian, Wizard i tak dalej, i tak dalej. Dobra.
Teraz przejdźmy, moi drodzy, do ligi. Wiem, że chcecie zobaczyć, jak wygląda nowa arena, spokojnie, ja też, ale wiecie, na początku trzeba tutaj na spokojnie zacząć, a najlepsze zostawić na koniec, dlatego ci, co oglądają od początku do końca, no to są najlepszymi zadymiarzami, a ci, co nie oglądają od początku do końca, no to nie zauważą tego, więc dlatego warto oglądać odcinki od początku do końca. Dobra, co bym tutaj pozmieniał generalnie? No tego mogę sobie użyć na początku, to jest pierwsza sprawa, którą bym zrobił. Następnie, no nie wiem, może takie combo razy 3 tutaj, bo w sumie innego rozwiązania nie widzę, może to dobiją. Dobiły to, bardzo dobrze. Prince'y mi się powoli układają, ale nie jest to zbyt fajne, no bo muszę jakoś to rozwalić, niech będzie to. Zobaczymy, jak to obiją. Okej, coś tam pozadawali, nie jest aż tak źle. Ci mnie walnęli, dobra, teraz bym to sobie zmienił, jego użył. Archerka chyba przeżyje, ale nie jestem pewien, bo ma full HP, no niestety tak czy siak zginęła. Okej, tutaj fajne combo na nich, w sumie można użyć, dlaczego by nie. Dobra, i teraz używamy sobie tego kombosa razy 2, to jest dobite, została jedna wieżyczka tam i chyba ten jeden barbarian to dobije. Tak jest, i teraz mamy kozackie combo prince'ów, to jest pierwsza sprawa. Przy okazji mogę sobie wziąć kolejne 7 prince'ów, no dlaczego by nie? Ja bym prince'ów nie wziął, oczywiście, że bierzemy prince'y. Dobra, to dobite, to dobite, bardzo ładnie tam wjechali. Następnie bym sobie rzucił taktycznego firebola, przy okazji odblokowujemy sobie kolejnego. Niech będą te dwa tutaj wizardy, dobiły jedną wieżyczkę i nie jest aż tak źle. Okej, a i no niestety barbarian dobity. Ja bym teraz użył, tak, użyłbym jego, bo on w sumie dobije tam większość, tak jest. No i teraz w trójkę to dobiją, w dwójkę na przykład archereczki, dobra, w dwójkę archereczki nie jest aż tak źle. 2-0 aktualnie, dobra, 8 princów, no oczywiście, że 8 princów. Następnie fajne combo na archerkach, znowu prince'y. W sumie jakbym zrobił tak, to to jest trochę bardziej obite. No niech będzie takie coś, zobaczymy, jak to wiedzie. Okej, nie jest źle, mało co tutaj zostało, szczerze mówiąc. Teraz tak, oni to podobijają, bardzo dobrze. Został ten kanon z tym. Biorę 3 princów kolejnych. Biorę cały czas prince'y, bo w sumie nic innego ciekawego tutaj nie widzę. Mogę tutaj jednego prince'a walnąć, on to dobije, bardzo dobrze. I teraz prince na prince. Teraz wizard powinni to dobić. No i przy okazji zrobią przejście. No nie dobiją, ale ten jeden wizard czy tam barbarian potem to dobije. Uwaga, to dobija, to nie dobija, więc dobra, niech będzie on. No i fajne kombo mamy cały czas tych princów, więc naprawdę kozacko. 8 archerek bym sobie wziął tym razem. Tutaj się dwóch jedynie zmarnuje, ale jest prawie wszystko zniszczone, więc ja bym to oczywiście użył. Przy okazji jeszcze mam dużo postaci, no myślę, że piąteczka siądzie. Myślę, że piąteczka tutaj siądzie, tak mi się wydaje. Niech będzie czwórka tych teraz. Ok, to sobie wezmę, bo tu można fajne kombo potem ułożyć. No tu by mi się troszkę zmarnowało. To jakbym sobie cofnął, ok.
Fajnie, to jest dobijane. Tutaj mamy jeszcze jednego goblinka przy okazji, więc to na spokojnie sobie myślę, że dobiję na przykład o takim kombosem dwójki. Albo jeszcze ten jeden barbarian, co jest tam w rogu, poleci i naprawdę fajnie zostało to dobite. Mamy 4-0, mega kozackie combo na archerkach, przy okazji mam kolejne, więc możemy sobie tak to cofnąć. Ajajaj, no niestety, dobra, zróbmy tak, to walnijmy, bo widzę, że tam jest zadyma. Walnijmy to combo na archerkach, przy okazji będę miał kolejne 9, więc kolejne fajne combo będę mógł sobie zrobić. Okej, zróbmy tak. Czy to dobiją? Nie dobili niestety, teraz na pewno dobiją, tak mi się wydaje. Tak jest, nawet dwie się zmarnują, więc trochę przypał. No dobra, no niech będzie, no co ja innego mogę zrobić? No niepotrzebnie troszkę to używałem. No dwie się zmarnowały, 5-0 jestem, więc jest dobrze już. 12 goblinów tutaj bym wziął. Teraz bym użył tak, tych dwóch panów. Dobra. Teraz mamy wszystkie gobliny. Używam jeszcze to. Przy okazji używam czterech tych, no i zobaczymy, jak to wleci. Myślę, że mogą tutaj sporo zadać te goblinki generalnie. Szkoda, że mam cały czas pierwszy poziom itemu na nich. To jest naprawdę mega słabe moim zdaniem. No niestety mi się nie ułożyły tutaj oni. Tutaj jak wlecą, nie dobiją. Tutaj też nie dobiją. No dobra, no niech będzie tak, jeden barbarian się zniszczy, ale on mi nie jest jakoś mega, mega potrzebny. I będzie, moi drodzy, 5-7? Nie, 5, 5-9. 5-9, dobra, nie jest źle, no 6-0 się nie udało, ale 5-9 jest, więc mimo tego nie jest najgorzej, bo w poprzednim dniu miałem chyba 3-7, więc nawet spoko mi poszło. Jestem aktualnie na czwartym miejscu, w tym ta osoba, która miała tutaj 4-8, która miała lepszy wynik ode mnie, więc dobra, no zobaczymy pod koniec sezonu, jak to będzie wyglądało. No a teraz przechodzimy sobie już do tych kozackich nowych wysp. Są to ostatnie wyspy dokładnie, no zostało mi tam, nie wiem, z 7 wysp do końca gry, więc zobaczymy, co się stanie na końcu, jak już przejdę wszystkie. Powiem wam, że w Clash Quest to naprawdę bardzo fajnie mi się pyka, ale no muszę rozbudować jeszcze tą giereczkę, muszę rozbudować. O, przy okazji, jak widzicie, mam tutaj czwórkę na swapach, bo ostatnio mi wyleciał swap. No generalnie kto obserwuje na Instagramie, no to ten wie. Okej, coś tam pozamieniałem. Uuu, bardzo fajne kombo na goblinkach. No oczywiście gobliny na moje tutaj X-bowy nie są zbyt dobre, ale i tak nie jest źle. Nie wiem, co to robi, oto 700 HP ma, więc nie aż tak dużo, zaraz zobaczymy. Nie chcę to niszczyć na razie, bo chcę zobaczyć po prostu, co to będzie respiło. Okej, zrespiło jakiegoś Fire Spirita, powiem wam, że ciekawa sprawa, bo jeszcze takich rzeczy nie widziałem. Teraz co ja bym podmienił? No ja bym walnął jego.
Niech wleci, skoro ma zginąć, to niech wleci. Okej, ten Fire Spirit coś tam zadaje, ale niezbyt dużo. Następnie walnąłbym tego pana, coś tam obił, okej. No i kurczę, mi się totalnie nie układają te kombosy, więc masakra totalna. Niech wlecą oni we dwójkę. Nie dobiły tego, kurczę, szkoda. Ale teraz fajne kombo z tego, co widzę na znaczy na tych, nie na Prince'ach, tylko na moich Barbarianach. O kurde, ale że oni aż w tyle musieli tam wlecieć. Dobra, oni myślę, że to już dobiją w większości, zostanie tylko jedna wieżyczka, tak jest. No i teraz na przykład on sobie dobija bardzo ładnie. Dobra, jedna gwiazdka jest zaliczona, więc spoko, bo przynajmniej dzięki temu odblokowujemy kolejny poziom. Teraz robię coś takiego. Używam jego specjalnie, żeby wlazł w ścianę. Dzięki temu mam lepsze combo na moich, moi drodzy, wizardach. Fajnie wleciały. Użyję sobie jeszcze tutaj. No fajnie, że mi to zniszczyli, kozacko normalnie. Użyję sobie teraz ich. Myślę, że tutaj większość podobija to. Okej, bardzo ładnie. To jest dobite. Został mi tylko on. No niestety. Będę miał mimo wszystko tutaj jedną gwiazdkę, ale spróbuję sobie jeszcze przejść kolejny poziom. Zobaczymy, jak mi pójdzie na kolejnym, ale powiem wam, że no coraz trudniejsze, coraz trudniejsze. No co się dziwić, skoro zbliżamy się już do końca gry. Mam pekki tutaj, więc może być ciekawie. Dobra, no po pierwsze, ja bym tutaj użył ich, chociaż no powinienem użyć goblinów, żeby mi tutaj to zniszczyły, ale nie mam kombosa na gobliny, więc niech lecą barbariany. Zobaczymy, co oni tutaj pozadają. Okej, nie jest aż tak źle. No teraz zrobię tak, specjalnie użyję te dwie księgi, żeby tutaj to pobijać i mieć combo na nich. Okej, kozak. Czy rozwalam tą... Nie rozwalili tego, kurczę, lipa. Powiem wam, że no nieciekawie, nieciekawie. Jeszcze niestety, ale te, jak to się nazywało? Te Fire Spirity, generalnie one będą bardzo wkurzające, ponieważ no powiem wam, że na przykład Pekka będzie atakowała najpierw Fire Spirita, który praktycznie nie ma życia, więc to może być naprawdę duży minus. Dobra, użyjmy sobie jej. Kozacko. Teraz użyjmy ich trójki. Będę miał fajne combo na Wizardach i myślę, że już będę miał ten poziom zaliczony. Zaraz zobaczymy. Bo fajne tutaj combo wlatuje na tych Wizardach. Oczywiście no oni mają przepotężny item, więc nie ma się co dziwić. No ale powiem wam, <laughs> że już prawie postaci nie mam, więc tak lipa trochę. Mury też coraz silniejsze, pewnie mają coraz więcej życia. Oj, Pekka mi zginie, nie zauważyłem. Za szybko klikam czasami, to jest mój minus. Ale to na odcinkach zazwyczaj tak robię. Dobra, użyjmy sobie, nie wiem, to na to, bo to jest obojętne, to i tak tego nie przejdę, więc to nie ma znaczenia, szczerze mówiąc. Cyk, pięknie, teraz Pekka może wlecieć. Dobra, kozacko. Oni jeszcze podobijają, no nie podobijają, bo został jeden, ale jeden dobił. Okej, ten jeszcze wlatuje, Fire Spirit poleci, walnął tam troszkę, ale oczywiście on zbyt dużo nie zada. No i niestety ten poziom również zaliczony na jedynie jedną gwiazdkę, więc powiem wam, że no zanim ja przejdę do końca gierki, może być naprawdę Nieciekawiej, trochę czasu to zajmie, ale zobaczymy. Niedługo też powinienem odblokować loga, więc na pewno taki odcinek się pojawi i przetestujemy sobie właśnie loga tutaj. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, suba na tym kanale, ktoś tego nie robi. Ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!